Witam ponownie, kochani. Jak widzicie, przed nami dzielenie ułamków dziesiętnych przez ułamki dziesiętne. Zanim przejdziemy do dzielenia pisemnego, kilka słów na temat tego, co się robi w takiej sytuacji. Czy można od razu przystąpić do dzielenia? Oczywiście nie mając kalkulatora, bo kalkulator wszystko zrobi. No właśnie. Otóż odpowiedź jest nie, nie można. Należy coś wykonać. Ale co? I jak zapamiętać, co w takim momencie należy robić, zanim przystąpię do podzielenia? Słuchajcie, wymyśliłam taki sposób, że pierwsza liczba, która jest w zapisie od strony lewej, będzie oznaczała cukierki. Natomiast ta druga liczba będzie oznaczała ludzi. Dlaczego akurat tak? No bo przeważnie wszystkie dzieci lubią cukierki. To są dzieci, to są cukierki. I jak mamy urodziny, to dzielimy cukierkami. No właśnie, czyli my cukierki będziemy rozdzielali między ludzi. Czyli cukierki podzielić na ludzi. No dobrze, ale druga sprawa się pojawia. Czy w takim bądź razie człowiek może być reprezentowany przez ułamek? No właśnie nie. Dlatego jak tak zapamiętamy, że cukierki dzielę przez ludzi i że ludzie muszą być przedstawieni jako liczba naturalna, czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tysięcy i tak dalej, no to zapamiętam, że w tej drugiej liczbie nie mogę mieć przecinka. No dobra, ale ja go mam. To w takim razie co ja muszę zrobić? Po prostu go przesunąć. Tak po prostu? No, może nie tak po prostu, ale tak, przesuwamy go. Ale gdzie? Na koniec liczby. Ok, no to przesuwam. Za piątkę. Ok. No i co dalej? No właśnie, cukierki muszą się dostosować. Jeżeli w drugiej liczbie, czyli w ludziach, przesunę ten przecinek jeden raz, to cukierki się muszą dostosować i również wykonać taki sam ruch, czyli też o raz. W ten sposób powstaje nam liczba 25, przecinek na końcu oczywiście nie piszemy, dzielimy na 5. Spoko, teraz ludzie reprezentowani są jako liczba 5. Mogę wykonać dzielenie. 25 podzielić na 5 to po prostu 5, czyli 2,5 podzielone na 5 dziesiątych to jest po prostu 5. Super. Jedźmy dalej. Wow! Ludzie są ułamkiem. Przesuwamy przecinek. Raz. Cukierki się dostosowują. Jeden raz. Jaka nam powstaje liczba? 56. Podzielona na 7, czyli... Trudny przykład. Ale zobaczcie. 5, 6, 7. No i wiadomo, 8. Przejdźmy dalej. Znowu mamy problem, bo ludzie są jako ułamek. Ludzie mówią o raz. Cukierki mówią, no okej, to o raz. No to raz. Cukierki by mogły o 3, ale to nie cukierki rządzą. Ludzie rządzą. Więc jak ludzie mówią raz, cukierki mają się dostosować. Też o raz. Czyli 0,12 podzielone na 3. 12 podzielone na 3 to wszyscy wiedzą, że to jest 4. 4. Ale nie tak szybko, ponieważ mieliśmy dwa miejsca po przecinku. 1, 2 w cukierkach, więc wynik musi pozostać mając dwa miejsca po przecinku, czyli czwórka, 0 i przed przecinkiem 0. Ok, jedźmy dalej. Jeszcze dwa przykłady. Ludzie mają dwa miejsca po przecinku, więc jedziemy dwa miejsca w prawo. 1, 2. Cukierki co robią? Oczywiście, dostosowują się. Cukierki o 2 w prawo. Jakie powstają liczby? 24 podzielone na 12. Jest? Oczywiście 2. I ostatni przykład. Ludzie, dwa miejsca po przecinku. Cukierki, trzy miejsca po przecinku. Ale kto rządzi? Oczywiście ludzie rządzą. Dwa miejsca w prawo. 1, 2. 1, 2. Cukierki w tym miejscu mają przecinek. Powstaje liczba 0,3 podzielona na 15.
No i zrobił nam się problem, ponieważ ktoś by powiedział, jak ja teraz trójkę mam podzielić przez piętnastkę? Ale moment, przecież wiemy, że możemy dopisać sobie tyle zer, ile chcemy po przecinku. To dopiszemy jedno. Wystarczy. O, teraz już jest bardzo ładnie. 30 podzielić na 15 jest to oczywiście 2. Ale pamiętajcie, że cukierki miały dwa miejsca po przecinku, dlatego też wynik z tego dzielenia musi pozostać z dwoma miejscami po przecinku. 1, 2, przecinek, 0 i 0. Tak wiem, dwa przykłady pojawiły się tu trudne, ale myślę, że dacie radę z każdym jednym już przykładem. To była zasada dzielenia ułamków dziesiętnych przez ułamki dziesiętne.